Dzień dobry widzowie, jadę dzisiaj na produkcję, pokażę wam kilka przebitek, ale zanim na tą produkcję trafię, no to jeszcze kilka tutaj, no troszeczkę więcej przebitek będzie innych, no bo mamy dzisiaj niedziela, godzina, która jest? 10:23, ok. Ja jadę właśnie na produkcję, ale jeszcze w międzyczasie muszę objechać jeszcze kilka innych miejsc, czyli praca. Praca, praca, praca przy niedzieli. Już tak naprawdę od rana nie śpię, dzisiaj już poprzekazywałem zamówienia na produkcję, teraz będę tutaj e-paragony drukował. Pytanie ostatnio było o Audi. Audi cały czas jest, minęło 3 lata w lipcu, 35 tysięcy przebiegu, także nie za dużo jeżdżę. Nadal sobie płacę ratę wypożyczenia, czyli 2200 brutto miesięcznie i tak już ponad 3 lata minęło, także jeśli chodzi o temat Audi Perfect Lease, no to tyle w temacie. Znowu przerwa, troszeczkę byłem po lekarzach, jeździłem, bo chcę wam tutaj powiedzieć, bo ogląda się różne wywiady, czyli różne wywiady w internecie, każdy mówi zapierdzielałem, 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 aż podupadłem na zdrowiu, otworzyły mi się oczy, kurde, wszystkie wywiady praktycznie, co przedsiębiorca by nie gadał, to jest zawsze to samo. I ja sobie stwierdziłem, że u mnie będzie inaczej, no i pokażę wam teraz tatuaż, o. To jest mój tatuaż, który zrobiłem sobie rok temu i tu jest napisane 34 i 7 365. I co to znaczy? Tyle dokładnie lat żył mój tata, czyli mój tata żył 34 lata, 7 dni i te 34 lata, 7 dni, no to minęły tam 7 stycznia czy 8 stycznia. No i ja postanowiłem sobie, że będę, że po prostu specjalnie sobie to powiedzmy wydzierałem. Dałem temu jakiś tam takie, wiecie, zarys, obrys, żeby to ładnie, pięknie wszystko wyglądało i postanowiłem sobie, no, że kończę, idę na emeryturę, luzuję, już mam dość, już mam dość. No i wyobraźcie sobie, że od tego czasu minęło 8 miesięcy, a ja zapierdalam jeszcze podwójnie, można powiedzieć. <laughs> I pani tutaj powiedzmy, że panie doktorki, tak? Tak to się chyba odmienia. Usadziły mnie troszkę na dupę ostatnio, no i teraz wszystko przez to. Dosłownie doszedłem do tego etapu, w którym już po prostu lekarz mówi: chłopie, weź ogarnij, kurwa, bo zaraz młody jesteś, zaraz będzie zawał, zaraz będzie wylew, dosłownie, wiecie, chodzi o stres, trójglicerydy, cholesterole, po prostu nie ma możliwości tego zbicia, nie, jakieś tam jedzenie takie jak nie powinno być, nie ma dla siebie czasu, nie ma balansu, nie ma po prostu tego wszystkiego, o czym gadają wam praktycznie wszyscy. Więc troszkę na dupie usiadłem i No i dzisiaj jest niedziela, dzisiaj wrzucę Wam ten odcinek, a szykuję tutaj odcinek, który już jest praktycznie, można powiedzieć, że nagrany. Właśnie w związku z tym i on będzie pewnie miał z 2 godziny, także wyczekujcie. Myślę sobie, że może uda mi się go w poniedziałek opublikować wieczorem, jeśli oczywiście nic się nie rozpieprzy. Także tyle w wielkim skrócie i następne przebitki już będą z jakichś innych miejsc, no bo dzisiaj dzień objazdowy. Ile będę mógł, tyle Wam pokażę. To znowu ja. Pokażę Wam teraz, jak wyglądają u mnie aktualnie zamówienia. Wpada sobie zamówienie, powiem jakie automatyczne akcje i troszkę wspomnę o e-paragonach. Zobaczycie, jaka tu się magia dzieje. Wpada do mnie zamówienie, czyli wpadło sobie zamówienie. Ja jednym kliknięciem tak naprawdę mogę sobie tych zamówień złapać 100 i przed chwilą można powiedzieć, że to zrobiłem, czyli złapałem sobie 100 zamówień, obptaszkowałem sobie i jednym kliknięciem kliknąłem te 100 zamówień i zobaczcie, co się stało. Podczas kliknięcia tych 100 zamówień od razu generuje się etykieta, czyli w tych 100 zamówieniach generuje się etykieta. Potem przy tych 100 zamówieniach generuje się e-paragon i zobaczcie, co tu się dzieje. Kasa fiskalna, oczekiwanie na wysłanie e-paragonu, suma, kwota, ilość, oczekiwanie na wysłanie e-paragonu, hop, siup. I zobaczcie, sobie te 100 zamówień się teraz trzaska. I teraz wszystkie te zamówienia automatycznie, jak zrobiłem to jedno kliknięcie, <clears throat> wysyłają się klientom na ich skrzynki mailowe, nie? Czyli wszystkie e-paragony sobie lecą. Tu, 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 kwota VAT, kwota ciup, siup, siup. Wszystko tak się automatycznie przekazuje. Co się potem dalej dzieje? Wygenerowała się etykieta, generuje się paragon, potem to zamówienie automatycznie przekazało się na produkcję, czyli trafiło na produkcję Baselinker Connect, czyli automatycznie przesłało się do innej firmy do wyprodukowania, bo tutaj aktualnie sprzedajemy produkty ze sklejki, które Wam gdzieś tam zaraz troszeczkę pewnie pokażę, no bo głównie na tą produkcję teraz jedziemy. <clears throat> No i tak, jak wysłałem na produkcję, no to zmienił się folder automatycznie tych zamówień, czyli tych 100, które ja sobie zaznaczyłem, na folder oczekujące. I tam sobie w tym folderze sobie to zamówienie czeka. Czeka. Potem to zamówienie tak naprawdę jest przygotowane, jest spakowane, bo od razu generuje się też etykieta, wszystko się wysyła, więc do mnie tak jakby to zamówienie całe w całości z paragon się wysłał, etykieta, z etykietą to zamówienie do mnie wróci. No i jak to zamówienie do mnie wróci, to ono po prostu jest spakowane. I co się wtedy dalej dzieje? Ono jest cały czas w oczekujących i w przypadku jak kurier zeskanuje, czyli zrobi klik paczuszkę, no to automatycznie to zamówienie wpada do zrealizowanych. I ja teraz właśnie praktycznie w ciągu No można powiedzieć, że w ciągu 3 minut przekazałem tak jakby na produkcję, o tutaj cały czas idzie, na produkcję przekazałem tak jakby 200 zamówień, nie? I ja już o tych zamówieniach zapominam. One się teraz idą na produkcję, produkcja je drukuje, realizuje, projektuje i tak jakby wysyłamy, nie? I tym oto sposobem możemy zrobić cuda i wszystko praktycznie dzieje się automatycznie. Także, a jeszcze właśnie zaraz przyjechałem i wygeneruję z tej kasy fiskalnej. I tu mam jeszcze jedną kasę fiskalną, pyk, bo jedna jest od mojej spółki kasa fiskalna, a druga kasa fiskalna jest od mojej firmy, także wygenerujemy dwie, jak to się mówi, raporty. A, bo właśnie, bo do księgowej muszę raporty wysłać, także pokażę Wam w rzeczywistości, jak to wygląda ta sprzedaż, bo tam też słyszałem, że kanał sprzedałem, <laughs> że ja to nie ja, także pokażę Wam, jak to się aktualnie wygląda rzeczywiście po prostu z kasy fiskalnej, nie? Dobra, mam te łączny raport fiskalny okresowy. Tutaj mamy pierwsza firma, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale mamy zakres dat od 01.08 do 30.08. No i taka bida sprzedaż, no bo ile my mamy sprzedaż brutto 77 517 zł. Kurczę, wyostrzę, nie wyostrzę, znaczy nie wiem, czy dobrze widać. No ale ogólnie sprzedaż bida, tak jakby w mojej firmie. Plus do tego było gdzieś tam, znaczy w mojej firmie, jeśli chodzi o sprzedaż detaliczną, nie? No bo dodatkowo było około 300-400 faktur w tym miesiącu, także nie są one tu uwzględnione. No to jest tylko taka sprzedaż detaliczna, czyli tyle paczuszek ja, jako moja firma wysłałem do klientów. Nie liczę tu po prostu całego dropshippingu, plus nie liczę faktur. I teraz tutaj drugi raport fiskalny, tutaj są paczki detaliczne, mamy 01.08 do 31.08, no i tutaj już jest sprzedaż troszeczkę, aha, sprzedaż netto w stawce A 697 tysięcy złotych. Kwota PTU, czyli kwota podatku VAT 160 436 złotych, czyli 700 tysięcy tutaj zostało za tyle sprzedane w ciągu, no, w sierpniu, nie? Także tutaj już ten raport wygląda bardzo ładnie. No i teraz mamy wrzesień, październik, listopad i grudzień. No to te raporty fiskalne tutaj pewnie będą pięknie do góry szły, czyli będą coraz wyższe, coraz wyższe, coraz wyższe. Raczej tendencji spadkowej tutaj nie przewiduję. Także no, śledźcie sprzedaż, jaka tutaj jest i zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko na koniec roku.
O, a teraz jesteśmy w sklepiku. Pamiętajcie ten sklepik kupiony 3 lata temu, który był krokiem milowym po prostu w rozwoju firmy. A tutaj 20 metrów kwadratowych, a może 25 metrów <laughs> kwadratowych. Muszę przyjechać spisać licznik. O właśnie, bo dostałem rachunek tam u mnie na firmę. Właśnie dosłownie 5 minut temu dostałem rachunek z Enei i mi się po prostu teraz przypomniało, że muszę tutaj jeszcze stan licznika podać, bo tutaj teraz aktualnie nie pracujemy. Zaraz Wam powiem, na co to całe miejsce tutaj zostanie przekształcone, więc nie pracujemy. A na firmie dostałem, kurde, rachunek 2 złote za kilowat. Już tam było w firmie bardzo dobrze, bo było złoty chyba tam 30 czy coś, teraz przyszedł rachunek 2 złote. Czyli zużyłem 500 kW, dostałem rachunek 1000 złotych. Muszę się temu przyjrzeć, bo niby podpisałem jakąś umowę tam na 3 lata, że niby zamrożenie ceny prądu, bla bla bla. Ciekawy, ciekawy jestem. O, tutaj widzicie maszynę, którą też kupiłem, 10 tysięcy złotych kosztowała, czy 11 tysięcy, już nawet dokładnie nie pamiętam. Praktycznie ani razu nie była używana do foliowania, nie? Że wiecie, produkt stricte pyk, pyk, pyk. Ale teraz import z Chin będzie dość mocno szedł, więc maszynę na pewno będę używał, bo sporo rzeczy przyjeżdża tak jakby odpakowanych, więc ja będę pewnie pakował. Plus tutaj ze sklejeczki już też coraz więcej produktów. Jak ktoś właśnie chce do sklepu takiego stacjonarnego, już mamy coraz więcej takich klientów, no to będziemy dawali taką podkładkę. No, o, oczywiście nie kartonową, sekundę. Kurde, nie kartonową, tylko na przykład, o, będziemy, o, pójdziemy się, przejdziemy tutaj, bo gdzieś tu widziałem takie tobołki. A, zaraz wam powiem, co tutaj wszystko będzie. Co tu jest napisane? <clears throat> O, jest. Produkcik. Hop, siup. Nasz dom, nasze miejsce. To jest jakiś odpad, bo tutaj pewnie coś się nie Nie, jak to jest? Coś się tu spieprzyło. <laughs> Dom, a jakieś odbicie lustrzane się stało, czy coś i o. No ale no nieważne. Chodzi o to, że taki kartonik będzie. Tu będzie ten kartonik, wiecie, odcięty na przykład. Znaczy, no to nie będzie karton, tylko jakaś ładna tekturka. Będzie coś takiego zamontowane. Nasz dom, nasze miejsce, czy coś tam. Różne jakieś toperki, gwiazdki, pierdołki, ozdoby świąteczne, co byście nie chcieli do swojego sklepu stacjonarnego. I to będzie wszystko. Na to wszystko to się będzie tutaj wkładało <clears throat> i to będzie po prostu ofoliowane, nie? I na to będzie można kod kreskowy tam nakleić, jakieś pierdoły, wszystko to, co tam jest wymagane, żeby to był produkt, który stricte może trafić na półkę albo może gdzieś tam zostać powieszony na jakimś regałku, także to jest kolejny etap, także będziemy już nawet się zastanawiamy nad przedstawicielem handlowym, który będzie jeździł, jeden testowy, zobaczymy, wiecie, busa się całego naładuje.
Takimi gotowymi jakimiś toperami i po jakichś tam sklepikach będzie można jeździć. Także może będzie taki czas, że będziemy na każde województwo jakiegoś przedstawiciela handlowego czy coś tam. Chcemy się skupić ogólnie na sprzedaży internetowej, no ale wiecie, firma się cały czas rozwija, nawet nie wiemy kiedy. Praktycznie wszystko cały czas idzie do przodu. Tutaj produkowaliśmy ze sklejki, dlatego mamy tutaj dziury powycinane. O, tu wielki syf. Dziury powycinane, wszystko to tutaj teraz będziemy sprzątać, sprzątać, sprzątać. Tę ścianę, ta ściana była koniecznością, że musiała stać. Będziemy ją po prostu tutaj też niwelować i to będzie cała przestrzeń teraz będzie wykorzystana do pakowania paczek. Tutaj będziemy mieli stół do pakowania, będziemy mieli jakieś dyspensery, taśmy, kartony, wszystko będzie tutaj zapierdzielone tymi rzeczami do pakowania, czyli stricte stanowisko do pakowania. Plus jeszcze może tą maszynę tu postawimy. No zobaczymy, jak to całe dostosowanie tutaj tego pomieszczenia będzie dalsze. Bo tutaj tak jakby ja mam moją firmę i w mojej firmie ja mam 3 stanowiska do pakowania, nie? 3, w sumie 4 stanowiska do pakowania mam, żeby to szybko pakować, a tutaj będzie tak jakby do innej mojej firmy pakowanie będziemy tutaj przenosili, no bo już jest taka konieczność, że tam w miejscu, którego tak naprawdę dzisiaj nie odwiedzimy, bo nie mam klucza, ale w miejscu, w którym jeszcze innym miejscu już tam się po prostu nie wyrabiają, już nie mają miejsca, a tam też jest 60 czy 70 metrów kwadratowych i po prostu są załadowani, zapierdzieleni. O, tutaj są te tekturki, takie jakieś pokupowane, bo już żeśmy wstępnie, to są takie płaskie, styropianowe, już żeśmy tu wstępnie testowali jakieś gilotynę mamy kupioną też. Chcieliśmy najpierw takie tekturki kartonowe porobić, ale można kupić takie ładne, różne, białe, kolorowe. Także tutaj przyszły tydzień z pracownikiem już wstępnie odmyłem rozmowę, także chcę przyjść do pracy, więc przyszły tydzień dostosowujemy to całe, całe, całe tutaj pomieszczenie pod pakowanie. Mówię, już wszystko mamy praktycznie pozamawiane i tam jakieś stoły do pakowania i to wszystko i tutaj jakieś już widzę nawet regały stoją, nawet nie wiem skąd one są. Ogrzewanko jest, wszędzie klimatyzatorek. Czyli, o, muszę kurde jeszcze filtry tu posprawdzać we wszystkich klimach przed zimą. O, bo tu powciągało syfon, o, te filtry trzeba czyścić. Ale w miarę wyglądają. Dobra, zostawię sobie otwarte, żeby pamiętać, żeby tu przyjść i to ogarnąć. Także no, kiedyś tutaj był piekarz. Cała historia 30-letnia piekarnia, potem sklep wielobranżowy jakiś tam spożywczy, potem było to sprzedane, chyba z 10 lat to miała taka kobieta, co tutaj sprzedawała, tutaj jakieś lodówki miała poustawiane z piwami, alkohole, nie alkohole, tam kiełbasa, wiecie, taki sklep ten, a potem to kupiłem ja i był sklep internetowy, mój malutki ze sznurkami, jakieś pewnie na kanale w historii jakby pogrzebał, to odcinki są, a teraz to tak co chwilę jest coś innego, nie? Co chwilę coś innego, co chwilę coś innego, co chwilę coś innego, także Także no, to jadę w końcu na tą produkcję, no bo objazd jest, a na produkcję ja jeszcze nie dotarłem. A na produkcji pokażę wam po prostu, jak tam maszyny... O, oczywiście jedna maszyna rozpieprzona, ale to też pokażę już na miejscu. Także dziś przyjechałem, muszę tutaj trochę pomiarów pobrać, zobaczyć, co tu jeszcze, spisać ten licznik. Także chwilę tutaj się pokręcę i pospisuję sobie wszystko, co potrzeba i jadę dalej. Dotarłem. Co tu idzie? Knury. Okej. Tu coś się ciacha na drewnianej płycie. Tutaj rozpieprzona maszyna czeka na serwis. Knury. No, nic nie widać. No. Pokażę, co tu trochę mają nacięte. O, nie będę światło zasłaniał. Małe kroki, wielkie oszczędności. To jest taka składana świnia skarbonka, wykreślanka. Można sobie wygrawerować, jaką kwotę się praktycznie chce. Tak naprawdę też jakie się chce tutaj skarbonki. To znaczy cel. Co my tu mamy? A, tu mamy jakieś zwierzaczki, szablony. Czyli dziecko może sobie kupić taki drewniany zestaw szablonów. O, leniwca sobie nauczyć się rysować, czyli na pewno nie mnie, tylko was. Proszę wziąć się do roboty. <clears throat> Tu co mamy? A, tu mamy... A, już wiem, co to jest. To jest jakieś pierdoła na segregator. Czekaj, jak to się skręca. Jakoś się to skręca i wiadomo, to jest jakaś taka dziurka, że się segregator się wkłada, czy tam jakieś papiery, czy coś. Tu podejrzewam, że ramka na zdjęcia. Jakieś rameczki tu idą. O, tu idą, co to jest? A co to takie małe? Coś do kawy, a tu w sumie nie wiem, co robią, ale widać się sprzedaje, bo trzeba naprodukować. O, tu jakieś takie drzewo. A, rodzina. Pyk, pyk. O, tu ktoś sobie zamówił, to jest fajne. Dużo sprzedajemy, dużo mamy, dość dużo klientów hurtowych. <clears throat> Różne tarcze zegarowe, nie? Dodajecie mechanizm, pyk, pyk i można sobie zrobić I można sobie zrobić zegar. O, tutaj kolejna. No widzicie, jak są w produkcji, to znaczy, że się sprzedają. Tu jest taka tarcza zegarowa. O, tutaj już idą... Co to są? Bo, kurde, muszę jakoś, żeby światło było. Tutaj mamy jakieś bombki, już jakieś śnieżynki. Dużo pieprzenia, dużo jest wycinania, więc bombki pewnie dość drogie, no ale widać, że też się sprzedają. Tutaj znowu jakieś szablony, pewnie coś dla dzieciaków. Serduszka, to pewnie w jakichś zestawach sprzedajemy, nawet nie wiem. O, tu jakieś Montessori znowu. O, dużo dla dzieciaków idzie rzeczy. Że oni sobie tutaj jakieś, wiecie o co chodzi, nie? Tu jakieś skrzydełka. Do aniołków to już teraz też będzie szło. Tu co? O, to jest ciekawe. Ktoś kupuje na Wielkanoc te. <laughs> Jakieś podskładki wielkanocne. Czyli komuś się święta pomyliły. Tutaj nie wiem co to, ale do jakiegoś łapacza snów czy coś. Nie wiem, czy tu jest jakiś zestaw do tego, czy tylko to. Tylko to. Tu znowu coś dla dzieciaków. O, to jest ładne, eleganckie, piękne. Nie wiem co to kurwa w ogóle. A, to jest tutaj stąd, dobra. O, no to jest taka chmureczka. Jakieś tam się kobiety robią spinki dla dzieci, do tego jakoś przyczepiają, czy tam coś. Tu jakieś pudełeczko. A, znowu jakaś skarbonka. Tutaj taki spód do koszyczka, to się plecie. Tu znowu coś dla dzieciaków. O, tu jest ciekawostka. Co to jest? Komunia święta, o proszę. No mówię, ludziom się święta mylą. Tu też coś na święta. O jest, z jakimś grawerem. A nie, herbata. Pudełko na herbatę. Dobra, tu. Zestaw jakichś gwiazdek. Nie, gwiazdek i księżyców, o. Tutaj wygląda jak domek dla chomika. O, tu jakieś... No i to potem wszystko się tu tnie, potem trafia do pakowania. I wiadomo o co chodzi. Tu znowu gwiazdki. O, tu kwiatki, no to te kwiatki to w dziesiątkach tysięcy idą, nie? To znaczy te różne kwiatki. Stawiasz, kolorujesz. Hopsiu. Albo nie stawiasz, bo nie pasuje. No, jakoś tam wchodzi. A tu jakieś jeszcze skarboneczki, wykreślanki. Chcę nazbierać 5000 złotych. A tu co? Chcę nazbierać... A, tamta jest, ta jest drewniana, ta jest biała. Chcę nazbierać 5000. To takie gotowce. Weekend. To jest płyta biała. To jest chyba dwustronna. Tak? A nie, to jest jednostronna. Nie, to jest szara. O, szara. Tu jakieś drewno. Tutaj biała chyba dwustronna. Tu też jakieś drewno. Jakieś drewno, drewno. Znaczy jakieś imitacja drewna, jakieś płyty HDF-ki. Tu zwykłe drewniane. Tutaj nowo, nie, to czarna. A, teraz mamy nowość węgę.
Pyk, taki brązowawy, mało mamy na stanie, musimy całą paletę zamówić. O, tu biała najpopularniejsza, także no, tyle w temacie. Grzebnąć, tu jest takie stanowisko, gdzie są myte, bo tą sklejkę jeszcze wyobraźcie sobie, że trzeba umyć. Bo tutaj powstają przypalenia, przy białej widać ewidentnie. No i oni taki zestaw, zobaczcie, tu jest praktycznie brzegi skarbonki. Do tego jest góra, do tego jest dół, do tego jest tył i do tego jest klej. I taki zestaw już tak naprawdę czeka tylko na klienta, aż klient sobie zamówi jakiś tam produkt. Wtedy ten produkt trafia do tego woreczka. I z tego woreczka po prostu do tego cyk i to trafia. I potem te etykiety, co wam wcześniej pokazałem, to trafia, taki gotowy zestaw trafia do kolejnego etapu, czyli do tak jakby dzielenia. I do tego zamówienia przypasowana jest ta karteczka, którą ja dzisiaj wysłałem <clears throat> rano te 200 paczek, 200 zamówień, do tego zamówienia przypisana jest karteczka, nie? I to z tą karteczką, od razu z tą etykietą, z całość produktu, całość zamówienia ze sklejki trafia do mnie do pakowania, nie? Ja to pakuję wtedy w karton, siup, wysyłam do klienta, kurier przyjeżdża, sczytuje, pyk i wtedy to trafia do zrealizowanych. I całe zamówienie jest przeprocesowane. Ale widzicie, ile jest, jaka jest, jak to wygląda. Czyli najpierw zamówienie wpada do mnie, potem u mnie jest procesowane, trafia na produkcję, wtedy na produkcji drukują, muszą zaprojektować, wtedy zaprojektują to zamówienie, wtedy to zamówienie trafia tutaj, wtedy na płycie jest dużo więcej rzeczy wyciętych, bo to nie jest tylko taka mała skarbonka, tylko jest 12 produktów. Wtedy to zamówienie trzeba wyciąć, jak oni to wytną, to to trzeba wyczyścić, złożyć, potem ta całe wycięte to wszystko musi trafić do dalszego, żeby przypasować zamówienie, potem to zamówienie jest tak jakby wiezione do mnie i one są dopiero pakowane, nie? Czyli droga takiego zamówienia jest mega, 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 mega długa, nie? I dlatego to wszystko po prostu generuje koszty, bo to tak naprawdę przechodzi przez u mnie pracownik, który przyjmuje zamówienie, potem trafia do zamówienia, jest drukowane to drugi, potem trzeci pracownik projektuje, czwarty pracownik wycina, piąty pracownik musi to umyć, szósty pracownik musi to przygotować i wtedy, już się zgubiłem, siódmy był czy ósmy? No siódmy albo ósmy pracownik musi to zapakować. Potem jeszcze dziewiąty pracownik, czyli kurier, musi to sczytać i to dopiero idzie dalej, nie? Czyli koniec końców koszty produkcji można określić na, nie wiem, powiedzmy, nie wiem, 12 zł, jak se policzysz, o, ale zajebisty biznes, zrobię kupę hajsu, bo wyprodukowanie tego to jest 12 zł, a te debile to na Allegro sprzedałem po 45, ło, 400% narzutu. A jak se policzysz całą, całą, całą drogę, plus ten prąd nieszczęsny po 2 zł, plus wszystkie inne koszty, to wychodzi na to, że koszt wyprodukowania tej skarbonki nie jest 12 zł, tylko jest 20 na przykład 4 zł. Odjąć od tego tych 45 prowizji Allegro i jesteś w dupie.